Witajcie kochani, witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Ci, którzy mnie oglądają na Instagramie, wiedzą, dlaczego mnie tak długo nie było, ale pomyślałam, że i tutaj powinnam się z Wami tym podzielić. No, nasze życie w ciągu ostatnich kilku miesięcy, można powiedzieć, wywróciło się do góry nogami, bardzo dużo rzeczy się zmieniło. Także chciałam Wam dać znać, co słychać, dlaczego mnie nie było. Nagrywam więc vloga, pokażę Wam, gdzie teraz jestem i opowiem dlaczego. Także jeżeli macie ochotę, zapraszam serdecznie. To będzie taki trochę słodko-gorzki vlog i w ogóle trudno jest po takiej długiej przerwie, trudno jest mi przynajmniej zawsze wrócić znowu do filmowania, także to będzie taki, mam nadzieję, że już teraz pomalutku jakoś uda mi się tutaj odnaleźć na nowo. Więc zapraszam serdecznie, kto ma ochotę, zróbcie sobie coś do picia, no i zapraszam. W marcu poleciałam na 3 tygodnie do Kazachstanu, do Azji Środkowej, gdzie mieszka i pracuje aktualnie mój tata. I były to wakacje mojego życia. Były to wakacje otwierające oczy bardzo. Zakochana jestem w Kazachstanie, jest to przepiękny, zachwycił mnie ten kraj i bardzo mnie zadziwił też. Po raz pierwszy zobaczyłam, jak ludzie żyją jeszcze naprawdę w zgodzie z naturą, gdzie nie ma, gdzie są po prostu miejsca na świecie, które nie są skażone jeszcze przemysłem. Jak można cudownie żyć i jeść, i bardzo dużo filmowałam i robiłam zdjęć i no, relacjonowałam to też na Instagramie, ale chciałam zrobić tutaj vloga i zrobię tego vloga pewnie jeszcze, żeby Wam pokazać, bo myślę, że to naprawdę jest ciekawe i warte, żeby zobaczyć, a doświadczyć, to było po prostu niesamowite uczucie. W każdym razie po tych 3 tygodniach miałam wrócić do domu, zaraz Wam powiem, co się wydarzyło i dlaczego do domu nie wróciłam. Natomiast mieliśmy już taki plan i tutaj będzie krótka historia, teraz inna. Gdy miałam wrócić do domu i mieliśmy 2 miesiące na spakowanie się i na przeprowadzkę, którą planowaliśmy od 3 lat. I to jest właśnie jeszcze kolejna historia, gdzie 3 lata temu, gdy zaczęła się pandemia, mieliśmy lecieć do Polski, bilety nam skasowano, nie polecieliśmy do Polski i pomyśleliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu, lecimy w takim razie na Florydę. Na Florydzie byliśmy już któryś raz, często lataliśmy, tutaj też mój mąż studiował kiedyś i mieszkał, także polecieliśmy na Florydę po raz kolejny. I tam pamiętam dokładnie ten moment, gdy poczułam w czasie kąpieli na plaży, byliśmy w wodzie, ja poczułam to bardzo, bardzo mocno, że chciałabym tutaj mieszkać, chciałabym, nie chcę już wracać do nigdzie indziej, nie chcę wyjeżdżać po prostu, że chciałabym tutaj mieszkać. Pojawiło się to nie wiem skąd, bo tak jak mówię, byliśmy już nie raz, nigdy wcześniej tego nie poczułam. W tym momencie bardzo mocno to poczułam. Poczuła to też moja córeczka Paulinka, która też bardzo chciała i od razu temat podłapała. Natomiast mój mąż, ponieważ mój mąż tam tutaj mieszkał, studiował, to nie był dla niego też obcy temat, zainteresował się tym, co już było bardzo ciekawe i bardzo optymistyczne, nie odrzucił tego tematu. I zaczęliśmy myśleć, Zastanawiać się, co zrobić, żeby się przeprowadzić, czy to jest możliwe. To było na razie w sferze tylko pomysłu, marzeń, no i nie wiedzieliśmy wtedy, że to nasionko już zasialiśmy, tak? Zaczęło ono kiełkować i później wszystkie jakby wydarzenia, które się później nastąpiły i na świecie, w naszym biznesie, zamknęliśmy biuro, musieliśmy troszeczkę przerobić biznes. I przy okazji mój mąż zaczął robić po kolei różne certyfikaty, szkolenia, było dużo czasu, siedzieliśmy w domu, pracowaliśmy z domu i zaczął się jakby przygotowywać do tego, żeby tutaj sprzedawać nieruchomości. To był nasz pomysł, o czym on też marzył od bardzo długiego czasu. Tak jakby nadarzyły się okazje i takie się działy rzeczy, które sprzyjały jakby rozwojowi i zmianom, które chcieliśmy w swoim życiu, które chcieliśmy podjąć. Więc przez te 3 lata, krok po kroku, mój mąż tu już zaczął przylatywać, zaczął sprzedawać nieruchomości, bo tym się też zajmuje, między innymi w każdym razie i dla osób, które chcą się przeprowadzać, bo wiele osób się przeprowadza w tej chwili w Stanach z różnych rejonów właśnie na Florydę, ale też dla osób, które mają pieniądze, które chcą zainwestować albo nie mają pieniędzy, a chcą właśnie zainwestować, zarabiać na nieruchomościach, które się nie mogą tym same zająć, bo mieszkają gdzie indziej, albo w Polsce, albo właśnie w innych Stanach. I on tutaj zarządza, jakby ogarnia wszystko, wspaniale sobie z tym radzi. Także on przez te 3 lata tutaj często latał. Ja z dziewczynkami siedziałyśmy w domu, czasami Paulinka przylatywała z nim, bardzo się cieszyła, prosiła, żeby ją zabierał na te krótkie jakby tutaj podróże. I tak krok po kroku zaczęliśmy w tę stronę zmierzać, aż podjęliśmy decyzję w tym roku w styczniu. Nie wiem, czy pamiętacie, bo też pokazywałam, byliśmy w styczniu, pod koniec stycznia tego roku byliśmy tutaj na Florydzie i wtedy podjęliśmy wszyscy ostateczną decyzję, że w wakacje się przeprowadzamy i że nie chcemy już wracać do Illinois i zamykamy. Jakby ja czułam bardzo mocno, nawet nie wiem dlaczego, nie wiem skąd to się wzięło i teraz też się tak zastanawiam, co mnie tutaj tak mocno ciągnie, bo nie wiem, czy to jest dobrze, czy niedobrze. Nie ma może czegoś takiego jak dobrze, czy niedobrze. W każdym razie jest jakaś siła, która mnie bardzo mocno tutaj ciągnęła, nie do końca zrozumiała. <clears throat> Ale bardzo wyraźne to było, że musimy zamknąć ten etap tam i się przeprowadzić. No i teraz skracając to wszystko, postanowiliśmy w styczniu, taki był już plan, kupiliśmy kolejną nieruchomość, bo wynajmujemy tutaj też, kupiliśmy do wynajęcia i na razie na ten czas przejściowy postanowiliśmy, że się przeprowadzimy tutaj i będziemy w tym czasie szukać już domu takiego dla nas. Natomiast chwilowo mieszkamy w domu, mniejszym domu, który chcemy wynajmować. I teraz wracając do mojej historii w Kazachstanie, 3 dni przed moim planowanym już powrotem, mieliśmy wszystko zaplanowane, pakowanie, jak się przygotować do tej przeprowadzki i tak dalej.
Niestety moja mamusia miała udar, bardzo poważny udar i ja w tej nocy spakowałam się i zamiast do domu przyleciałam do Warszawy. I w Warszawie zostałam, w sumie nie było mnie w domu 4 miesiące. Tak naprawdę moje życie tam było, no to było bardzo duże wyzwanie, to było dla mnie duże też przeżycie i to był czas, kiedy spędzałam większość, dużo czasu, czy kręciło się jakby wszystko wokół szpitala, leczenia, zorganizowania wszystkiego i zorganizowania opieki stałej, rehabilitacji i tak dalej, tego, żebym mogła mamę zabrać ze szpitala do domu. I ten czas, kiedy byłam tak naprawdę tam sama, bardzo dużo spędzałam czasu jakby ze sobą, ze swoimi myślami, z tym, co czuję, czyli jeżeli chodzi o rozwój duchowy, spirytualny, to ci, którzy się tym interesują, bardzo dobrze wiedzą, że były to warunki, można powiedzieć, idealne. I one dzięki nim bardzo, bardzo pogłębiłam i jakby pogłębiłam relacje ze sobą i ze swoimi myślami, z tym, co się dzieje w moim organizmie. Jeżeli chodzi o dietę, to zrobię osobny filmik, gdzie Wam opowiem i o diecie, o alergii, bo był to czas alergii, był to czas, kiedy próbowałam jeść w określony sposób, jakie były tego efekty i czy to w ogóle zadziałało i w jaki sposób, to chętnie Wam opowiem, podzielę się, ale w innym filmiku, żeby już tutaj teraz nie rozwlekać za bardzo historii. W każdym razie spędziłam ten czas w Polsce, moje dzieci przyleciały na kilka tygodni później i to było cudowne też doświadczenie i pokazało mi, w ogóle bardzo dużo się nauczyłam w tym czasie i o relacjach, o sobie, o relacjach z rodziną bliższą i dalszą, ze znajomymi. Bardzo, bardzo dużo mi to dało. To była taka dla mnie lekcja życia. Ten czas odcięłam się, jak wiecie, i od YouTube, i od w ogóle życia takiego socjalnego. Tak naprawdę odcięłam się od całego życia, od wszystkich, poza najbliższymi osobami. To było najwięcej, co mogłam jakby zrobić i mieć relacji, to było tylko kilka osób, z którymi byłam w kontakcie. Natomiast potrzebowałam bardzo dużo czasu na sen, na regenerację, na to, żeby jakoś sobie dać z tym radę, żeby to wszystko poukładać, bo zostałam tak naprawdę z tym sama, z podejmowaniem decyzji, z organizacją tego wszystkiego. I już nie opowiadając, nie wchodząc może tutaj głębiej w ten temat, udało się tak to wszystko zorganizować, że po 4 miesiącach wróciłam do domu, gdzie już był czas na przeprowadzkę, ponieważ już kończyły się dzieci wakacje i zaczynały się szkoły na Florydzie. Także miałam tydzień na spakowanie domu. Mój mąż w tym czasie oczywiście dużo przygotował już i zrobił, natomiast nadal większość rzeczy takich do pakowania zostało dla mnie, bo ja wiedziałam, co spakować, a czego nie, czego się pozbywamy, co możemy oddać i tak dalej. Także tydzień spędziłam jeszcze w tym domu, choć myślałam, że w ogóle może to się nie udać, bo nie wiedzieliśmy, jak się sytuacja dalej potoczy i czy w ogóle wrócę do tego domu. Natomiast wróciłam, zdążyłam się pożegnać jakby z tym domem, poczuć jeszcze tę energię. Byłam na moim nad moim jeziorkiem. Tam posiedziałam trochę i wiecie, że tam spędziłam bardzo dużo czasu ostatnie lata, o każdej porze roku, o każdej porze dnia. Tam bywałam bardzo często, tam moje marsze codziennie robiłam i widziałam, jak się zmienia, jak się zmienia to jezioro, jak się zmieniają drzewa i natura. To było cudowne doświadczenie też tam, te wszystkie pory roku. I chodziłam, jak był śnieg i deszcz, no naprawdę cudowne chwile, cudowne w ogóle miejsce. Więc byłam, pożegnałam się też tam i wiecie, no i po tym przylocie od rana do wieczora, po kilkanaście godzin często po prostu pracowaliśmy. Dom już był nie do poznania. Warto też powiedzieć może, że my z wielkiego domu, mieliśmy ogromny dom, przeprowadziliśmy się do ponad połowę mniejszego w tej chwili, także nie daliśmy rady zapakować wszystkich gratów. Część rzeczy przewieźliśmy, część jeszcze zostało, część się nie zmieści, mamy je w garażu, nie możemy tutaj wszystkich wypakować. Także ten czas teraz będziemy poświęcać też na szukanie nowego domu, troszkę większego, ale już może nie tak dużego jak tam. Zobaczymy też, jakie będą nasze potrzeby i to jest bardzo ciekawe doświadczenie znowu kolejne po mieszkaniu 16 lat tam. Po prostu zupełnie nowy świat. To jest jak inny kraj. Nie tylko klimat, bo wiadomo, no jest tutaj upalnie, nie ma tych czterech pór roku takich wyraźnych. Jest bardzo duża wilgotność w ciągu dnia, no ale jest klimatyzacja też, także nie można za bardzo narzekać też. Rano jest cudownie, wieczorami jest cudownie. Gdy ten sezon minie, zobaczymy, będę się z Wami dzielić na bieżąco, jak to wygląda. Natomiast jest zupełnie inna dynamika, jest zupełnie jakby... Naprawdę można się poczuć, jak że się żyje w innym kraju. Co są inne też przepisy, są inne zasady, wiele rzeczy jest innych, bo to jest wiadomo, tak jak tutaj w Stanach, w każdym stanie są inne wymagania i trzeba się przyzwyczaić do tego. Mamy już prawo jazdy florydzkie, także jesteśmy już tutaj lokalni. Mieszkamy w okolicach Sarasoty, wynajmujemy też w samej Sarasocie taki domek, natomiast teraz mieszkamy też na trochę dalej, pół godziny od plaży, ale w weekendy spędzamy sobie na plaży, jeździmy raz w tygodniu, jeżdżę, znaczy jesteśmy tutaj dopiero trzeci tydzień, także <laughs> na razie byłyśmy na dwóch plażach, teraz jedziemy w ten weekend na trzecią. Dziewczynki już zaczęły szkołę, bo bardzo wcześnie się tu zaczyna szkoła, 10 sierpnia. Więc szkoły są też zupełnie inne, inne zasady. No, wszystkiego się musimy nauczyć od nowa. Te początki, wiecie, nie są łatwe często, bo jednak się trzeba przestawić, nauczyć, przyzwyczaić, dowiedzieć, poznać. Także pomalutku się w to wdrażamy. Mój mąż przygotowuje dom Nasz do sprzedaży. Jak sprzeda ten dom, będziemy szukać tutaj nowego. Także na razie zobaczycie moje filmiki z nowej kuchni. To nie jest moja wymarzona kuchnia, to nie jest też kuchnia dla nas na dłużej, ale na chwilę myślę, że tak dla odmiany jest bardzo fajnie. Niewiele mogę na razie powiedzieć na temat mieszkania tutaj, plusów, minusów i tak dalej. Zrobię takiego vloga może za jakiś czas, jeżeli oczywiście będziecie też ciekawi. Na razie mogę tylko powiedzieć, że trzeba się przyzwyczaić, ale że jest bardzo przyjemnie. Bardzo mi ten klimat odpowiada jak na razie. Ranki są bardzo takie przyjemne, ale ja wstaję, słuchajcie, między 4 a 5 rano, także uwielbiam te poranki. Siedzę sobie wtedy na zewnątrz. W ciągu dnia jest za gorąco. Rano też bardzo często chodzę na basen. Tutaj jest taki osiedlowy basen, na który oczywiście nikt rano nie przychodzi, więc jak ja sobie około 7, 7:30 idę, to mam prywatny basen dla siebie. Tak, to jest bardzo fajne, przyjemne mieszkanie właśnie w takim klimacie, gdzie można sobie wyjść na basen, można sobie popływać, można pojechać na plażę. Marzyłam o tym, także to są plusy, na pewno będzie też trochę minusów. Jeszcze tutaj nie wiem, jeżeli chodzi o jedzenie, o zdrowe takie jedzenie, są inne produkty, to mnie zaskoczyło. Mam duży problem na razie, żeby znaleźć dobrej jakości nabiał. Będę musiała poszukać jakichś farm i jakieś tutaj blisko możliwości, żeby właśnie kupić, żeby dostać taki nabiał, bo w sklepach, w supermarketach już z tego, co się zorientowałam, nie dostanę. Mięso zamawiam cały czas z miejsca, które Wam podlinkowuję pod moimi filmikami, czyli internetowo od zwierząt pasionych na trawie. Tu jeszcze lokalnie się nie ogarnęłam w tym temacie. Jeżeli chodzi też o wodę, nie mam jeszcze filtra, od wielu lat używaliśmy filtr odwróconej osmozy i jeszcze tego nie mamy i chyba nie będziemy mieć też w tym domu. W lodówce jest tutaj filtr, który zawsze jest taki montowany, jest filtr, natomiast on nie jest wystarczający i dobry. Dostałam w prezencie, będąc w Polsce, dostałam taki dzbanek do filtrowania i ten dzbanek na razie cały czas używam i filtruję sobie tę wodę już z lodówki, wrzucam do dzbanka iWater, z którego jestem bardzo zadowolona. Tam jest kilka rodzajów kamieni, które właśnie tę wodę dalej filtrują. Także na teraz jest to dla mnie optymalne rozwiązanie. I w ten sposób radzę sobie na razie, natomiast nie jest to jeszcze idealnie wszystko, jeżeli chodzi szczególnie o ten nabiał, o zakupy. Muszę się tutaj ogarnąć. Kochani, także tyle, jeżeli chodzi o moje perypetie ostatnie. Jest to dla mnie trudny czas, bardzo prywatnie i bardzo dużo zmian naraz, także muszę się w tym odnaleźć, muszę jakoś się ogarnąć. Wrócę już do filmowania, pomału będę Wam pokazywać właśnie może tutaj vlogi trochę z Florydy i z Kazachstanu koniecznie muszę przygotować, bo myślę, że Wam się spodoba i zachwyci Was, mam nadzieję, chociaż tylko przez wideo. Natomiast na żywo naprawdę warto jest w ogóle tam pojechać, polecam serdecznie Kazachstan i Kirgistan do takiego pojechania, nie mówię do mieszkania, może na stałe, ale do tego, żeby zobaczyć, odwiedzić piękne, piękne tereny. Także będziemy w kontakcie, będę starała się Wam zrobić jakieś filmiki z jedzeniami, z propozycjami jedzenia i powiem trochę więcej o alergii mojej i o jedzeniu. Mam filmik też przygotowałam, który przygotowałam już w marcu, który Wam wrzucę właśnie z przepisami, mam nadzieję, że Wam się przyda. Także dzięki wielkie za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy się dopytywali, co u mnie słychać, którzy się stęsknili już i mam nadzieję, że teraz jakoś się rozkręcę i to dalej pójdzie. <laughs> Trzymajcie się, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Tym, którzy wytrwali, którzy mnie obejrzeli, wysłuchali do końca. Ściskam Was serdecznie i pozdrawiam z gorącej, upalnej dzisiaj Florydy. Trzymajcie się, kochani, pa!